Siemano, witajcie w kolejnym złomowym odcinku, a przy okazji też zimowym. Czy coś będzie, czy nie, ciężko powiedzieć, chociaż patrzcie, myk. Na pierwszy rzut oka podnośnik P R L, przynajmniej tak mi się wydaje, że P R L, ale mm, chyba nie będzie kompresji, ale to może oleju nie być po prostu, więc nie, nie, albo może być zakręcony. Czekajcie, czy to w ogóle ruszy? Nie, dobra, <laughs> to nie ruszy, ale tak zaraz trzeba go wyoglądam dokładnie. Tłoczysko, chociaż może się troszkę podniesie. Nic, nic. Zaraz spróbuję wykręcić. Zaraz zobaczymy, czy nie ma pęknięć. Ale patrzcie na obudowę, ona jest oblana jakimś takim plastikiem? Chyba to jest plastik, tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, nie spotkałem się nigdy z czymś takim. Zobaczcie sobie. Ej, jeśli śnie, to mnie... Obudźcie mnie. O kurde. <laughs> No szok. Czekajcie, muszę buta zasadzić. O. No i dobra, jest. <laughs> Trochę przymarzło. Ale czekaj, czekajcie, może w ogóle pójdę stąd, bo nie, słyszycie w tle, co się dzieje? Czekajcie, dajcie, co tu się dzieje? Dajcie mi chwilkę, zaraz to przetransportuję, bo to bez sensu taka, tak, tak, takie gadanie, a wy i tak mnie pewnie nie słyszycie. Dobra, tu może będzie troszkę lepiej. E, normalnie oczom nie wierzę. Imadło. Imadło maszynowe, no z dziurą na środku, ale imadło maszynowe. Zaraz je wyoglądam, czy nie jest pęknięte, bo aż... <laughs> A kurde, aż mi się wierzyć nie chce, że takie, takie coś ktoś mógł wyrzucić? No szok, szok, szok. Co to za dziura? Co to się kurde działo? Muszę to dokładnie rozkminić, bo aż naprawdę no nie, nie, nie dowierzam. Szczęki są, wszystko jest, śruba jest. W jednej, w jednej części, no szok. Zaraz będę oglądał dokładnie. A co my tu mamy? Czekajcie, heblarka? O, o, jakie to... O, o kurde. O ja pierdzielę, ale ktoś naspawał złomu? Pięknie. Ile to będzie ważyć? Ale czekajcie, heblarka? Tak, heblarka i nawet ma... Czekajcie, ile ma oszczy? Jedno oszcze ma, tak? Jedno czy dwa? Czekajcie, o. Nie, jedno. Jest, tak, jest nóż nawet. Także no, zaraz będę to rozkminiał, bo już wiem na pewno, że jest bardzo ciężka. E, I raczej samoróbka, bo tak to wygląda. Chociaż, chociaż nie wiem, nic nie mówię. Odśnieżymy sobie delikatnie. Kurde, wygląda to na albo przemyślaną samoróbkę, albo na jakiś wyrób taki, no nie wiem, rzemieślniczy, coś a la P R L. Tu sprężynki dociskujące wałek. No nie wiem, nie wiem. Pomy- Czym dłużej oglądam tą konstrukcję, tym bardziej mi się podoba. Patrzcie, do regulacji stołu, e, tutaj macie wałeczek zadeklowany, żeby do łożyska trociny nie weszły. Tutaj, tutaj to samo, czyli cały, cały blat jest praktycznie podnoszony. Ja wiem, bla-, grubość, mm, dyszka, coś takiego. E, tutaj wiadomo, wałeczek. Wałeczek się dość lekko kręci, nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Zobaczcie, <laughs> cyk, cyk, jaki kultowy włącznik. Ale akurat włącznik to mi się najbardziej podoba, tak powiem wam szczerze. Udało mi się obrócić tego kolosa i zobaczcie, jak wygląda dół. No, w dołu co prawda <laughs> nic ciekawego nie ma, ale cała konstrukcja, no ktoś naprawdę się namęczył. Patrzcie, jakie to jest wycięte, nie jest to pod-, pospawane na odczepnego. Wszystko to wałek dociskujący deskę, tutaj zadeklowane, to już wiem, że już mówiłem, ale, ale fajnie to wygląda. Z tej strony też regulowane. Naprawdę ktoś spędził na tym dużo czasu, tylko kurde, no, no to będzie ważyć ze sto kilo, myślę, a to sto kilo razy dwa złote, no dwieście złotych. A ja nie bardzo robię w drewnie, więc poza tym mam tą heblarkę, co ostatnio widzieliście. No nie wiem, no nie wiem, ciężko, ciężko coś powiedzieć. No szkoda mi tej maszyny, no ale... No nie wiem, kur... Wiem, że pewnie będę nudny z tym, co powiem, bo już kiedyś to mówiłem, no ale zobaczcie, ile tu jest arkuszy. Tu będzie... Już wam powiem dokładnie. Raz, dwa, trzy... Trzy arkusze. Tu u góry jeszcze są chyba dwa albo trzy arkusze. Trzy arkusze. Eee, kurde, fajne arkusze. Blacha trapezowa, brązowa. Ocynk pewnie. Eee, jak ktoś buduje, nie wiem, jakąś wiatę małą, czy nie wiem, kojec dla psa. Przeróżne już piece widziałem na złomie, ale jeszcze... <laughs> No jeszcze takiego nie widziałem, chociaż czekajcie. A, no niestety, to jest konstrukcja współczesna. E, tutaj jest palen-, nie, tutaj jest, tutaj jest palenisko, tak, palenisko i na popiół. E, fajne takie piece, takie kultowe, takie babcine można powiedzieć, takie typowo polskie. E, tylko ten jest niestety no troszkę zmęczony życiem, no i poza tym też, też niestety konstrukcja współczesna, aczkolwiek no zobaczcie sobie z daleka, jak to pięknie wygląda. Wsadzić tam jakąś indukcję, jakiś piekarnik elektryczny, no fajnie by to wyglądało, naprawdę fajnie. I można by fajną kuchnię z tego zrobić. Akurat, no nie z tego, ale ogólnie. Patrzcie na ten kontener. On ma szerokość, myślę, metr, metr dwadzieścia, no coś takiego, przyjmiemy metr. Patrzcie, co tu wystaje. Z tej strony tłoczysko. Fi, a ja wiem, hmm, ciężko powiedzieć. Nie wiem, siedemdziesiąt osiemdziesiąt milimetrów chromowany. Patrzcie, tam się zaczyna. Tu jest jego... Nie wiem właśnie, co to jest. Nie jest to, nie, nie jest to siłownik hydrauliczny, bo nie ma nigdzie wejść. E, chyba, chyba że od dołu leżą, no bo to ani tego nie sposób ruszyć. Mm, nie wiem, jakiś sworzeń? Tylko do czego ten sworzeń? Do, nie wiem, do trzymania <laughs> mostów w Pontifexie? <laughs> Kojarzycie w ogóle tą grę Pontifex? Fajna gra. Jak ktoś jest stary, to jak ja, to na pewno kojarzy. Jak ktoś młody, no to niestety pewnie nie. Ale sam, sam siłownik, siłownik, Boże. Sam trzpień niezniszczony, gwint też spoko. Tak sobie przeglądam tu wszystkie rzeczy. Znalazłem takie coś.
In, in, vi, in vino ve, in vino veritas. Przynajmniej tak, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy dobrze czytam. Tu jakiś orzełek. Nie wiem dokładnie, co to za, jaki to jest orzełek. E, tam jakieś, nie wiem, herby rycerskie? <laughs> Tak mi się kojarzy przynajmniej z herbami rycerskimi. Wygląda mi to na, no, na całkiem starą rzecz. Tutaj się jakiś, nie wiem, wygląda na taki mały dzbaneczek, ale do czego ten dzbaneczek jest? Co to w ogóle jest? Nie mam zielonego pojęcia. Zazwyczaj takich rzeczy nie zbieram. No chyba, że widzę zastosowanie, ale, ale raczej nie zbieram. Nie wiem, kusi, kusi mnie, powiem, że... O, inaczej. Prawie nic to nie waży. Kusi mnie strasznie, żeby to wziąć. Zobaczcie jeszcze, na, jakie to jest malutkie w ogóle, na, na białym wam pokażę. Może to jest coś warte, może to nie jest nic warte. No nie wiem, no ten herb, ta budowa, troszkę to jest przyrdzewiały, więc nie jest to jakiś chyba mosiądz. Dla każdego coś miłego. Proszę bardzo, skrzyneczka Kometa. Zaraz patrzymy, po czym ona jest. E, klucze koronkowo-nasadowe, Spółdzielnia Pracy Warszawa. No i jest coś dla mnie. Tu jeszcze świecznik. A, niech będzie. Nie ma co marudzić. Nie jest uszkodzony. Świecznik jak świecznik. Nie będziemy się... Ale tu jest jeszcze lepsza rzecz. Patrzcie na to. Czekajcie, puste to czy pełne? Cholera, puste. <laughs> Kurde. <laughs> Miałem nadzieję. Na, nadzieję miałem. Eee... A, przeglądniemy jeszcze tylko, bo tu takie ciekawe rzeczy wchodzą na suszarkę, to nie będziemy brać, no bez jaj. Tutaj jakiś prostownik po spotkaniu z tirem. Ten rowerek już jest odłożony, co prawda, więc nie będę się nawet na niego napalał, bo taki mój znajomy ogarnia, że tak powiem. On jest od sportów, o, <laughs> złomowy sportowiec, że tak powiem, ale chyba aluminiowy ten rowerek. I tak powiem wam, całkiem ładny sprzęt ktoś wyrzucił. Nie ma lampeczki, więc już minus, minus dziesięć procent wartości. <laughs> Nie ma przedniego koła, ale sam rowerek, taki miejski, jako drugi, trzeci rowerek. Super sprawa. Ci, którzy mnie oglądają od początku, na pewno poznają. Od razu mówię, nie ja wyrzuciłem, ja po prostu drugi taki sam znalazłem. <laughs> Patrzcie, jaką paletę znalazłem. Ale od początku. E, to jest włącznik wysokoprądowy. Ten jest mniejszy, ten jest większy. Ten większy z ciekawości ma czterysta amper. Wow, naprawdę kozak. E, w ogóle fajna ta paleta, powiem wam. Zobaczcie. E, szyny Boscha. Rex, Rexroth? Szyny Boscha w każdym razie. Mm. Kurde, wyglądają na proste. Tylko tutaj jeszcze jest jakiś siłowniczek.
To jest ten beztłoczyskowy, on się chyba tak nazywa. Hmm, do budowy. Fajna sprawa, tutaj kolejna szyna. No, tylko powiem wam, jest pewien problem tutaj na tym złomie, bo... O, czekajcie. Tu jest jakieś wrzeciono. Wygląda jakieś szybko obrotowo od jakiejś szlifierki. Coś takiego, przynajmniej tak to wygląda. Gruba podstawa, nie wiem czemu aż taka gruba, no ale jest. E, a kończąc wątek, e, niestety tutaj się tego nie opłaca kupować, bo tu liczą dziesięć złotych za kilogram aluminium, więc no, więc powiem wam szczerze, no ech, no taniej kupić na Allegro czy na O L X-ie niż, niż na złomie odkupić. Wiem, że to chore, no ale no niestety tak jest. Patrzcie, co tu wyczaiłem. E, silnik od piły, piły od kosy. Od kosy raczej będzie, co ja pieprzę, jakiej piły. Od e, kosy Makity. Troszkę, troszkę widzę, że tutaj się coś działo przy gaśniku, ale zaraz zobaczymy. Pociągniemy za sznureczek, chociaż tutaj coś już, nie wiem, czy wybrakowane, czy coś spadło. Tutaj nawałek, e, zbiorniczek jest. Zaraz pociągniemy za sznurek. O kurde. Och, dobra. Dobra, wszystko w temacie, czyli niech wraca skąd przybył. <laughs> Dla zwolenników e, starych rowerów, antyków, na pewno przykry widok. Hmm. Widzicie? Widzicie tutaj, jak leży rower połamany, znaczy połamany, po, pewnie teraz jest połamany, pewnie jak jechał na złom, to jeszcze był cały. No ale sami przyznacie, przykry widok. No, szuflady drewniane na złomie. Hmm, no, no, no już chyba mnie nic nie zaskoczy. E, kurde, powiem wam, wyglądają na, na sprawne, otwierają się. Nie widzę, żeby były połamane. Strasznie no ciężkie są, no ciężkie, aż, aż powiem wam, żeby odkupić, no trochę za ciężkie, ale czemu, co mnie zastanawia, nigdzie nie są połamane, nie są poniszczone, otwierają się. Nie wiem, czemu ktoś je wyrzucił, zamiast jeszcze wykorzystać w warsztacie, nie wiem, nawet w piwnicy, czy, czy gdziekolwiek indziej. Chociaż nie, dobra, tutaj jest lekkie uszkodzenie, ale tak to, a, młotkiem przywalić i by było. Gąsienica do łady. Hmm, jakbym się uparł, a, może, może, ale tu jest coś ciekawszego. Mm, nie rozumiem do końca, czemu to jest na złomie, czemu ktoś to wyrzucił. To jest ściągacz do sprężyn. No, zakłada się pneumata z jednej... Aha, ja, wy nic nie widzicie. Czemu wy nic nie mówicie, jak nic nie widzicie? Zakłada się pneumata z jednej strony albo klucz się kręci. Tutaj, no dobra, ktoś tutaj grzebał przy tych mocowaniach, e, mocowaniach sprężyn, gdzie się sprężynę łapie. Ale, a dobra, już widzę wszystko. Widzicie? Jaki gwint zjechany na, na końcu? No, to dlatego było na złomie. Zobaczcie sobie, e, złom czy skład budowlany? No chyba znak zapytania, bo kątownik, o widzicie, jeszcze ktoś zaspawał, żeby mu się nie rozchodziły, to widać, że to stara nauka, stara szkoła. Patrzcie, prościutki kątownik, rurki też proste. No.
Witajcie na podsumowaniu. Dzisiaj nie poszliśmy w ilość, ale poszliśmy w jakość. No, sami widzicie, ale może zacznijmy od... Sorry za wiatr. Może zacznijmy od, od, od tej skrzyneczki może. Skrzyneczka po jakimś palniku. Zaraz otworzymy. Myk, myk, myk. Otwierajże się. Pewnie znając życie, to konstrukcja polska, bo sama skrzyneczka, no, fajnie wykonana, zobaczcie. Można powiedzieć, że taka kultowa skrzyneczka, najlepsze, bo zawiasy, zawiasy fajne, niepourywane, nic się z tym nie działo. Jest tutaj jakaś firma? Nie, niestety nie ma, no ale musicie przyznać, no fajna sprawa. Jeszcze <laughs> powiem wam, cieszyłbym się, cieszyłbym się bardzo, jakby, jakbym kiedyś jeszcze znalazł taką pełną skrzyneczkę z takimi palnikami w środku, no to już w ogóle by był wypas, ale jak najbardziej to też mi się bardzo podoba. Dobra, już jesteśmy przy skrzyneczkach, polećmy od początku. Skrzyneczka Komet to jest skrzyneczka po kluczach e, koronkowo-nasadowych. Nawet jest cena, ale niestety nie widać. No dobra, mniejsza o to. E, skrzyneczkę uzupełniłem sam. Wziąłem taki młoteczek. Nie wiem, czy to jest młoteczek albo blacharski, albo lekarski. Taki wiecie, żeby w kolano pukać, tak pyk. <laughs> Pukać w kolano. Jakkolwiek to brzmi, ale no wiecie na pewno, o co chodzi. Wziąłem dodatkowo taki młoteczek, e, żeby był ostry na końcu, bo to niekiedy naprawdę się przydaje. Dodatkowo wziąłem, e, właśnie, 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 właśnie. Wziąłem, nie wiem nawet co to jest. Czekajcie, jak to zrobić, żebyście widzieli trochę więcej. O, tak może. Spróbuję, e, mam taką znajomą, która siedzi w takich rzeczach, bo zazwyczaj nie zbieram takich, nie wiem nawet jak to nazwać, antyków, nie antyków, ale to naprawdę mi się spodobało. Czekajcie, ja tu in, in vino verin, verinas, vertisa, veritas, in vino veritas, o. E, pokażę to znajomej, ona to mam nadzieję, że powie mi co, co to jest, czy jest to coś warte. No nie zbieram takich rzeczy zazwyczaj, ale, ale no jakoś tak mnie to urzekło, stwierdziłem, kurczę, no to może być coś warte, więc, <laughs> a, a waży to nic, więc zaryzykuję. Więc może jeszcze w tym tygodniu wam powiem tak naprawdę co to jest. Chyba że wiecie co to jest. Ja niestety nie wiem, może do nalewania wina? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Więc to sobie tutaj odkładam w skrzyneczce. <laughs> Dodatkowo wziąłem świecznik. A stwierdziłem, że w sumie, w sumie czemu nie? No, <laughs> tyle o świeczniku. I jakoś to wziąłem sobie, nie wiem czy wiecie co to jest. Ja już na początku też nie wiedziałem, później się domyśliłem. Tylko nie wiem jak ja to jedną ręką rozszerzę. Czekajcie. O, dobra, rozszerzyłem dwoma rękami. E, wkładamy sobie tutaj jakiś garnek, coś takiego, miska z ciepłą wodą i dopasujemy do średnicy, czyli albo ścieśniamy, albo rozszerzamy. Uchwyty. A stwierdziłem, kurde, nawet do garażu na coś, coś się palnikiem buchnie, czy, czy nagrzeje, to będzie na czym położyć, więc, więc, więc wziąłem. Eee, Widzieliście co prawda inny siłownik, ale tamten podejrzewam, że po pierwsze tamten miał tutaj luzy. Jak ruszałem tłoczyskiem, to tutaj już było czuć, że no, no średnio, średnio. Poza tym próbowałem tamtym coś, coś go ruszyć, coś pociągnąć i tak miałem wrażenie, że on w ogóle nie trzymał. A ten widzicie, no wydaje mi się, że nie ma oleju w środku, dlatego to tak chodzi jak chodzi. Ale ani tutaj nie są jakoś bardzo te powierzchnia tego tłoczyska uszkodzona, jedna i druga. Nie ma tu przede wszystkim luzów. Podejrzewam, że nie ma oleju w środku. No i jeszcze najważniejsza sprawa, policzyli mi jako stal. Jest chyba aluminium, przynajmniej tak mi się wydaje. Więc tyle z tych takich mniej ciekawych rzeczy. No mniej ciekawych. Hmm. Jak zobaczymy, co to naprawdę jest tamto in, no, ten zabyteczek, nie wiem jak to nawet nazwać. E, bo może to być coś fajnego, a może być to złom. No, czas pokaże. No i jest król odcinka. O kurde, widzicie. E, od razu wam powiem, waga trzydzieści pięć kilogramów z lekkim haczkiem. E, szczęki. Nie wiem, czy zobaczycie. O, nawet zobaczycie. Szczęki w nie najgorszym stanie. Druga szczęka to samo. Więc same szczęki już super. E, to tutaj kręciłem nawet tą śrubą i powiem wam, drgnęło to wreszcie. O. Nie, muszę to dopiero w domu, bo, bo teraz powiem wam, kręcę na ostro. Jeszcze nawet do domu nie dojechałem. E, e, trzydzieści pięć kilogramów wagi, bo nie wiem, czy mówiłem. E, szczęki w super stanie. Patrzyłem, dokładnie to oglądałem. Nie wygląda, żeby to gdzieś było pęknięte. Naprawdę super. O, już myślałem, że jest pęknięte. Nie, nie, nie. Nie wygląda, żeby to było pęknięte. Fajne, ciężkie imadło, masywne. Nie wiem tylko, co tutaj się stało. Czy, czy nie wiem, czy był problem z odlewem, czy może po prostu jak to coś pracowało, to po prostu ktoś wjechał frezem jakoś tak, tylko jakby wjechał frezem, to ta dziura by była taka bardziej regularna, a tutaj jest taka, taka właśnie, no nie wiem, ciężko powiedzieć, chyba że, o, chyba że, czekajcie, bo tu też może być pęknięcie, chyba że to była próba zaspawania tego. No ale czemu by tu pękło, jak tak naprawdę tutaj się wszystko opiera, więc one zazwyczaj pękają imadła tutaj, a... Hmm. No ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Trzeba będzie to dokładnie porozkminiać w domu, aczkolwiek no jak kręciłem tym, no wiadomo, patrzcie ile tu jest syfu dziadostwa, e, no to to się, to się rusza generalnie, także, także to imadło prawdopodobnie jest sprawne. Te szczęki tak jeszcze patrzę z góry, kurczę, naprawdę nie są w złym stanie. Zobaczcie sobie. I ta druga. No, także no jak najbardziej z tego znaleziska jestem, no nie wierzyłem, że kiedyś znajdę takie coś. E, Nie wierzyłem, naprawdę. I, i z tego się strasznie cieszę, bo to jest coś takiego, coś fajnego dla mnie. No pewnie dla niektórych, kurde, jakieś imadło i to jeszcze z dziurą w środku, pewnie jakiś badziew. No ale dla mnie, ha? Dla mnie to naprawdę fajna sprawa. Jeszcze kluczyk, mam nadzieję, że podejdzie. Ten, co ostatnio znalazłem. I co? I będzie super. Naprawdę będzie super. To jeszcze kalamitkę trzeba będzie wkręcić, bo tutaj nie ma. No, zrobimy jakąś odnowę, odnowę biologiczną imadła. Eee... Kurde, zobaczcie, imadło maszynowe. I to jakie wielkie. Aha, zapomniałem powiedzieć. No tak, gadam, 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 pierdołach, a o najważniejszym nie powiedziałem. Tutaj będzie, podejrzewam, że to będzie sto sześćdziesiąt. I tutaj jak patrzyłem, jak przesunę maksymalnie do oporu, czyli dotąd, to też powinno być, czyli takie sto sześćdziesiąt na sto sześćdziesiąt, więc e, no sami sobie zobaczcie, ile to kosztuje. Nie są to najtańsze rzeczy. Sam kiedyś chciałem kupić, no ale no, no po prostu nie kupiłem z różnych względów. A teraz znalazłem i strasznie się cieszę, bo <laughs> to jest pierwszy mój strzał dzisiaj na złomie e, i taki skarb. Także, no, jeszcze mogę powiedzieć, ile wszystko kosztowało, póki pamiętam. E, siedemdziesiąt jeden złotych, a te wszystkie siedem i pół kilo, czyli piętnaście złotych, bo teraz u mnie liczą po, po dwa złote za kilogram, no, przez cenę złomu generalnie. Także, także chyba się opłacało, no. To jest fajny skarb. Ten mały skarbek, tam zobaczymy, co to jest. A, sam podnośnik aluminium, także też nie ma źle. Dobra, nie nudzę, jeszcze zrobię wam z dalsza rzut. E, no to co? Dzięki za dzisiaj i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!